Widzowie, z tej strony A...
Siema.
Z tej strony Alzar, dzisiaj będziemy testować... Y, parkour. Dzisiaj będziemy testować grę y, Parkour for Donate, w której podobno jak wrzucimy filmik na YouTube'a, dostaniemy Robuxy.
No.
Zobaczymy.
Jeszcze jestem ja. Pewnie mnie kojarzycie, no.
P V X.
No, jak zawsze.
No, e, dobra, słuchajcie, dawno nie było filmów, ale nie miałem czasu, ale nie wiem, czy będą, no.
Ale nie, po, z- zobaczcie widzowie, jak mi nie wierzycie, że tu jest takie coś. Yy, czekajcie.
Chodź.
Widzowie, tutaj o. Yy, nie, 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 nie wiem gdzie to było, ale tutaj gdzieś było yy, takie coś, że można zdobyć gdzieś. Yy, czy, dobra, yy, by, było, było, dobra.
Było gdzieś, ale ja teraz, słuchajcie, teraz Alzar ja gram. E, no to dobra, idziemy robić parkour.
Tutaj musimy przejść to obby. O, to całe.
A długie ono jest? A długie ono?
Nie, nie, musimy po prostu bez przegrania to obby nie ma jackpointów.
No to łatwe na pewno.
Ale nie jest takie łatwe, nie jest takie trudne. Hop, i teraz tu idziesz.
Ja, ja słuchajcie, jestem bardzo dobry w parkoura. P V I.
No nie, no spam.
Powia, kiedy mówię, jestem bardzo dobry w parkoura, się stresuję.
Dobra, dobra, ale jak coś, ja nie gram na swoim koncie dzisiaj. Ja po prostu nagrywam tak ra razem, wie, wiecie.
Jesteś... A ten, on jest u mnie, P V X jest u mnie i my nagrywamy sobie odcinek.
No. No.
Wleci na pewno dzisiaj.
No, y, pod tytułem hashtag y, tam, no, coś.
Coś, nie wiem, ale co, ale co tam trzeba w ogóle wpisać?
No, zobaczymy zresztą tam, y, piszę zresztą, jak ten film trzeba nazwać.
Tu mam iść? Bo tu jest lawa, tu jest lawa, ja gdzie mam iść?
Nie, nie, na to drzewo normalnie można wskoczyć. No.
Uff. Teraz tu?
No, tak.
Nie! Uuu, uuu, teraz co? O kurde, sto osiemdziesiąt? Dobra, zrobiłem. O, zrobiłem. Co, co?
Tu trzeba skoczyć na to.
Ej, słuchajcie, to jest łatwe.
Dzisiaj by odcinek bez kamerki. Y, no.
Bez kamerki, no ale pokazaliśmy już twarze nasze.
No tak.
Tylko ten filmik był...
Zresztą Alzar już wcześniej. Po... Tutaj skaczemy. O, i, i tutaj.
Co?
No dobra, no widzowie, nie wiem, to był taki krótki odcinek. Yy, no, badża dostaliśmy.
Badge.
No, yy, to, to już koniec.
Send.
Yy, dobra, yy, no to co? No to my już kończymy chyba.
Ja dostaję te Robuxy, jak twórca zobaczy.
No, no jak twórca gry zobaczy. Dobra, widzowie, lajkujcie ten y, filmik i subskrybujcie, bo chcemy, żeby było jak najwięcej lajków, bo jak nam się uda wbić dużo lajków, to robimy special.
Subskrybujcie.
No, zresztą chcielibyśmy zdobyć jakieś y, trzydzieści subów, to dostaniemy ten. W ogóle, dobra, no to widzowie, na, nara, no.
No, nara, słuchajcie, filmik trwał trzy minuty, ale dobra. Nara!